Cudowne niebo nade mną, cudowna pogoda, tak rzadka w Wielkiej Brytanii. Do tej pory lało i lało i lało. Ja już miałam dosyć, mówiłam, to co to jest? Jesień, a nie lato. Środek lata, a leje, zimno, piętnaście stopni, szaro. A dzisiaj piękny wieczór. Po dwunastu godzinach dyżuru, <laughs> zapieprzania na, na oddziale y, tam w domu opieki. Piękny wieczór. Wjechałam, patrzę w niebo i na chwilę wyłączam się i myślę, że jestem, wyobrażam sobie, że jestem na urlopie. Tutaj w Anglii zapieprzamy, no. Takie jedynie słowo mi przychodzi, no się, się po prostu haruje, haruje się. Z tyłu za mną mój ulubiony wodospadzik w Warrington na rzece, na rzece Mersey. Jestem strasznie zmęczona, ale po prostu dzisiaj jest dzień, jaki, za jakim przepadam. Ciepło w miarę, nie wiem ile, może być dwadzieścia parę stopni. Piękny wieczór, pachnący wieczór, więc przyszłam tutaj, bo e, co, zapachy? No nie wróciły mi w stu procentach, nie wrócił mi ten e, zmysł węchu, ale, ale mój mózg już nie wariuje, bo jednak jakiś tam procent wrócił. Nie wiem jaki, czy sześćdziesiąt procent, nie całkiem, ale myślę, że coraz lepiej, coraz lepiej, coraz więcej zapachów odczuwam i to jest wspaniałe, że możemy czuć zapachy. I tutaj jest, tu pachnie, tu pachnie nad rzeczką, nad rzeczką, opodal krzaczka. Siedzę sobie na takim pomostku. Taki o pomost. Pomost malutki. E, to jest chyba dla tych panów, co tutaj rybki łowią. Mam nadzieję, że klapki mi nie wpadną <laughs> do wody. Rzeka jest cudowna, spokojna. Jak taka tafla szklista. Tak. O, co to za ptaszek? Tam tylko szum wodospadu. Mmm, Pięknie, pięknie. Nawet nie trzeba jechać w dalekie kraje, la-, lecieć samolotem nie wiadomo dokąd. Można rowerkiem dwie minutki od domu i jest cichy zagajnik tutaj nad rzeczką. I na pewno macie takie też miejsca blisko waszego domu, gdzie można po prostu pójść i przycupnąć <sighs> i po prostu się cieszyć, cieszyć się światem. <laughs> Ten pokój, spokój jest potrzebny. Naprawdę dzisiaj dwanaście godzin. Tak ciężka robota, tak ciężki ten, e, e, oddział. Ale już tylko tydzień. I za tydzień w czwartek, bo dzisiaj jest trzydziestego lipca, czwartek. Za tydzień będzie to mój ostatni dzień w domu opieki. Mam nową pracę od, e, dziesiątego sierpnia. Zaczynam nową. No, mam jakieś tam nadzieję, że będzie lżejsza. Support worker, jak to się tłumaczy na polski? Pomoc, pomoc e, osobom, osobom, osobom e, upośledzonym umysłowo. Brain injury. Mm, tak, więc bardziej będzie polegało to na byciu z tą osobą i pomaganiu mu em, w prowadzeniu niezależnego życia. Independent life, supported living, independent life support worker. No i jesteś z tą osobą w domu i pomagasz mu tam coś ugotować, czy pójść do sklepu, czy pójść na spacer, czy cokolwiek, no. I umyć się, ubrać też oczywiście, ale jesteś z, jed- z tą jedną tylko osobą, a nie tak jak tu w domu opieki mamy z osiemnaście dwadzieścia osób na głowie i latamy z wywieszonym językiem. Więc oczekuję tego, że będzie to lżejsza praca i że troszeczkę się, się ocknę, bo naprawdę jestem tak przemęczona, że czasami czuję takie jakieś blokady. Yy, I po angielsku nie potrafię się wysłowić i naprawdę ciężko. No ale mam nadzieję, mam nadzieję, zobaczymy. Ja wiem, że w wieku pięćdziesięciu lat lepiej nie będzie, jak to mówią. Better <laughs> will be not. Nie będzie lepiej, nie będzie człowiek młodszy, nie będzie zdrowszy i tak dalej. Chociaż <laughs> niektórzy potrafią działać cuda. <laughs> Tak, ale, ale mniej zmęczona, mniej zmęczona chciałabym być i kiedy jestem mniej zmęczona, mogę po prostu więcej myśleć, a ja lubię, ja lubię jak, jak, jak myślę, jak, jak mam tą głowę wolną, a nie tak zmęczoną, że nawet nie wiesz, jak się nazywasz, nie wiesz, jaki dzień, co jest. Niedobrze.
No, a tak poza tym to co? Rodzinne sprawy dalej się toczą i podróże, wiadomo, po koronawirusie to są jakoś wstrzymane plany. Chociaż marzenia są dalej, marzenia o, wielkie. Ale teraz czas jest taki, że, żeby wesprzeć nastoletnie dzieci, które wchodzą w dorosłość. O, taki mam plan. Także na tym się koncentruję. Koncentrujemy razem z małżonkiem. No i co? Cichy, spokojny wieczór w Warrington nad rzeką Mersey. Cudowną. Spokojnie. W szuwarach. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Pa!